Hej, witajcie. Ja jestem elerand, a to jest Devil May Cry 4. Tak, no. Jak można słyszeć, mam mikro nowe. Ja się z tego mega cieszę, więc no. <laughs> Okej, o! Zaczynamy od razu od cutscenki. Spoko. A! Kursor był, przepraszam. <laughs> Czyżby nowi przeciwnicy? Mhm. Yep, nowi przeciwnicy. Coś tam, obrażenia lecą? Tak, obrażenia lecą im, ale coś słabawo. Coś słabowo im lecą te obrażenia, więc gincie szybciej, proszę. Graj lepiej może? No też może być to jakieś rozwiązanie. Kurde, do ścianę aż normalnie poszedł. No bożeż, no co to ma być za cheaterstwo? Zdech jeden! W końcu, dobrze. Dobra, teraz górki. Teraz górki będzie. Dobra, no. Kurde, to dość normalnie, że tak to powiem, skomplikowana walka. Znaczy, skomplikowana. Walki z bossami są lepsze. Ważniejsze, kurde. Mocniej, cięższe, ale no, jak na zwykłego dupielca, no to najłatwiejsza to nie była walka, ale dobra, w końcu wygrana. Jezus. To było... A!
Szkoda mi słów normalnie. Auto search. After obtaining your circle course attorney will cause the bringer to obtain the glowing light. Oh, ej, this is goodie. That's goodie. Ej, lubię. Ej, podoba mi się. Dobra, abilitki. Coś tu było takiego, co chciałem kupić. To było? Master enemy step. Kurde, coś tutaj chciałem kupić. To mam, więc nie na pewno to. Max Act? Chyba to było to, ale nie wiem. Nie jestem pewny tego. Ale dobra. Ma się świecić rękawica. No, nasza rękawica, kurde. Ręka. Jak jest właśnie blisko O, o! And how I supposed to get here? Get there. Może bardziej w sumie. Ale serio, kurka, jak się tam dostać? <laughs> Jedyny sposób, jaki mam w głowie, to... Ej, a może te mury? Nie, nie. Cholera, jakoś tam na pewno się da dostać. Nie daliby twórcy tam orba, gdyby się tam nie dało. Się. O. Coś pod spodem jest. Sekretna misja. A sprawdźmy ją. A sprawdźmy ją. Dawno nie było. Więc sprawdźmy ją. Chociaż mam negatywne odczucia odnośnie Raise your star without using attacks. Wait, what? <laughs> Without using attacks? Co? Czekaj. Co? Bez używania... Czekaj. E? To się li... Nie. Uniki? Ej, czekaj, a uniki w sumie? Sprawdzimy jeszcze raz. Ostatni raz. Najwyżej, nie wiem. Olejemy czy coś? Nie wiem. I don't know. I don't know. Chyba nie to. Chyba nie o to chodzi. Dobra, you know what, fuck it. Dobra, nie wiem, jak to zrobić, więc serio, fuck it. Fuck it. Fuck it, mate. Lecimy po prostu dalej z fabułką. Z fabułką, no dalej z planszami, no come on. O. O. Rycki.
O Jezu, w ogóle ile ma HP? Boże! Ojeju. Jeszcze pierwsza zdychna. Dobra, pierwszy zdech, okej. Uff, ale nie no, muszę się skupić przez to, że nie mam HP. Jest! Mam więcej HP. Jest. Żyję, żyję, żyję. Przeżyję to. I bijemy cię, bijemy, bijemy. Klepiemy mordę. O, fuck. Nie ma! <laughs> Dobra. Dobra. I końcóweczka. I pokonany przeciwnik. Nice. O. No, tam coś jest. What? Secret. Manipulate the... Wow! Wow! Ej, to jest dopiero secret mission! W sensie, tam nie było żadnej cutscene czy coś, tylko po prostu... Wow. No nie jest no to nie wydaje się skomplikowane. Czy nie wydaje skomplikowane? Ani trochę. To powinniśmy wykonać bez problemów. O, tu jest jeden, dobra. Trzeba po prostu tak teraz siup, okej. Naładować i zniszczony, dobrze, o. Zielony orb, dziękuję. O, dobrze poleciałeś, dobrze poleciałeś. Jak ja dziękuję za taką owocną kooperację. Dziękuję bardzo, panie Gyroblade'zie. Dobra, tam jest jeszcze jeden. Dolecił? Nie dolecił. Kurde, dolecił. Wow, ale piękne słownictwo, co? Czyż nie, czyż tak? Dobra, zniszczone. Ale gdzieś jeszcze są trzy. O, tam jest jeden, dobra. Tylko, w sumie tak trochę, gdzie będzie ten ostatni? Bo tu jest! Szybko! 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 Nie no. Uda. Pierwsza sekretna misja, która mi się uda, ale kurka, to jest jedna z prostszych misji. <laughs> O, kawałek niebieskiego orba. Szybko. A nie, dobra, czas się skończył. Blue Orb Fragment. Dziękuję bardzo. Clear. <laughs> Haha. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. A, tutaj była karteczka, ale Czekaj. Cholera. Dajcie mi. Ja chcę zielony orb, może? Zielony orb. A nie, dobra, mam full HP. Dobra. Wyszedłem stąd. Dobra, to teraz tutaj. Okej, już Gyro Blade jest jeden. O, już wiem, co to będzie, trzeba. To trzeba aktywować. Ta ściana się opadnie, bo pamiętam, że to była taka ściana z kolcami czy coś. Tak, to ta lokacja. Dobrze pamiętałem. Ten dźwięk mi się nie podobał, ale okej. Nie ma tak, że spadł. Nie ma tak, że spadł. Uff. No, no. Nero, nie wiedziałem, że jesteś wyburzaczem. O kurde, no. A, okej. Dobra, to teraz to nie było mi dane. A, dobra. Teraz zostawiamy umiejętność i będziemy mogli przejść przez te orby. O Jezu, nie, tylko te gnuchy! Ja fuckers. Ale kurka, no. Przecież miałem umiejętność, która kurka sprawia, że... No właśnie, X-Gouge to nie. Nie. X-Trick? Nie. Streak? Nie. Streak? Nie. High Roller? Nie. High Roller? Nie. <laughs> Areal? Nie. Cholera, nie mam tego kupionego. Chciałem kupić, ale się nie wiem, nie zapisało czy coś w tym stylu. O dziwo. O, ty no kurde, chamie jeden. Giń! Panie głupień, idź, idź pan. Dobra. Już powinno pójść nam o wiele łatwiej. No. A, cholera. Mogłem to odbić przecież. Zadziwiające jest to, że atak odbija.
No, padniesz? Nie padniesz. Teraz padniesz? Nie padniesz. Teraz pad... No, teraz padł. Dziękuję, dobranoc. Jezu, dalej leciała ta muzyka i myślałem, że kurka będzie to dalszy ciąg tej misji, ale... Znaczy misji, kurde, walki. Ale na szczęście nie. Dobra. Wing Talisman. A talisman made to crystallize angel wing, it can simulate the divine response in specific equipment. Czyli inaczej mówiąc, masz skrzydełka, leć sobie. Czyż nie? Czyż tak, kurde. Teraz będziemy mogli lecieć w górę. Ojo. Ej, to mi się podoba. To mi się podoba. To mi się podoba. Ale cholera, to są też zamknięte wrota. Nie da się w żaden sposób. Gyroblade leci w dół i tu mamy. Tak, pewnie o to chodzi. Trampolina! Wow! That's weird. Czekaj. Okej, tutaj. A, dobra, bo to jest półeczka. Dobra, nie zauważyłem. Okej. Secret. Secret, który mnie kosztuje to, że muszę spać. Jej. Dobra. Tutaj gdzieś było, dobrze. Tutaj, dobrze. O, ba, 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 ba. Dobra. Mniejsze, że tutaj był właśnie ten wielki kamulec z tymi czerwonymi orbami, ale no... Wątpię, żeby mi się udało tam już, no, doskoczyć czy coś. Da się tu przejść? Da się tu przejść. Coś tu jest? Nie ma tu nic. That's bullshit. That's bullshit. Bullshit, bullshit. Dobra. Dobra. Okej. Zabrałem wodę święconą. Mimo że nie wiedziałem, że tam w ogóle była, nie zauważyłem jej tam. Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję, gro. Ej, to w takim razie... Ej, czekaj, tutaj był? Tak, tutaj był... Kurde. Przeciągam! <laughs> Przeciągam niepotrzebnie. Okej, teraz w górę i w górę i w górę. O, tu jest... Oh no. Ja chcę jeszcze spać. <laughs> Jest to sposób... <laughs> Jest to sposób zawsze jakiś.
Jest tutaj gwiazdka. Dobra. Raczej z nią nic nie zrobię. No już kurde, zwaliłem. Zwaliłem nieźle. Ale dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. No, dobra. Leciliśmy na samą górę. Dobrze, no to teraz... Oczywiście arenka. Bo jak żeby inaczej, musi być arenka. Masakracja. Okej. Tutaj na szczęście dosyć takiego mocnego skupienia nie muszę mieć, bo to są słabiaki, śmierdziaki, w ogóle gałgany, które giną łatwo. O, ale te gałgany to akurat nie są łatwe, więc pewnie będę cicho. Dobra, zdech. I oczywiście dwa gałgany, które sprawiły, że mam już C. No cholera, nie na... Noż! Ja pierdzielę. Autentycznie nienawidzę tych duchów. Nienawidzę całym mym sercem. Sercem, mózgiem, ręką nawet i udem, na którym mam zakwas. A raczej parą udy. Co ja pierdolę? No. Dobra. Aaaa! Zabiję was. Zabiję. No, ciacham, ciacham. No, cholera jasna. Jak ja was... O, dobra, uniknąłem. Dobra. No, zdychaj! Zdechnij! Dobrze. Jezu, w końcu. Czemu wy musicie istnieć? A w sumie why not? Użyję sobie.
Dobra, gin, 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 gin. No kurde. Ty masz ginąć, a nie ja. Dobrze. No, no. Boom. Koniec. Koniec. Jest! W końcu. Jezus. Ja pierdzielę, naprawdę. Te potwory są przegięte. Te latające są przegięte. O kurde. <laughs> Aż lekko ciarki dostałem. Tak szczerze powiedziawszy. A. No tutaj akurat zlamienie kompletne, ale... Dobra, padł. Ej, to było... To było ładne. To było ładne. Przyznajcie. O! Jeszcze! Boom! Bum, bum! I bam, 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 bam. Mieczyk, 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 bum, bum. Nie ma. I... Dobra. Uciszyła się muzyka, oznacza to, że jest dobrze. Dobra, tu się już nie świeci, więc nic tam nie będzie. Ale tutaj czy coś będzie? Tak! Uuu. Uuu. Czy wiedziałem, że coś tu, o coś tutaj będzie chodzić, ale no, dobra. Ale dobra, wezmę to, czekaj, streak, roulette spin. O! Serio tego nie mam? Musiało mi się to odkupić, czy coś w tym stylu. Kurde, szkoda. Dobra, mniejsza, mamy to. O, weźmiemy shuffle. Wild a ground back. A weźmiemy też to. Bum. Tego też nie mam, wow. Kurde, ale dużo mi anulowało zakupów niektórych. Kurde. Dobra. I teraz mamy w końcu. Nie, czekaj. Up, up, up. No, w końcu. Dobra. Bawić się będziemy później. Może coś jeszcze, może tutaj zielonych orbów będzie. Nie, dobra. Coś myślę, że nie. Dobra. Lecimy tutaj. Uj, co tu się stanie? W sensie, jaka będzie reakcja? <gasps> Obraz zniszczymy. Będzie przejście. Nero lubi ten pomysł. O! Ej, dobre, dobre. I co teraz?
Mamy przejście. Tak jak myślałem. No dobra, zanim te przejście... Czekaj, może tak. Tak? Nie. Double jump? Nie. Cholera. Myślałem, że double jump i później wskoczenie da radę, ale chyba nie. Także lecimy po prostu do przodu. Dobra, nie ma tu nic. Schodzimy w dół. Drzwi. Dokąd prowadzą? Dokąd wy prowadzicie? Prosty korytarz, który kończy się owalnym pokojem. Boss room? Czy coś? Maybe? Nie. I don't know. Zobaczcie. O, ten frędzel. Nie pamiętam, jak się nazywał. <laughs> Za Chiny nie pamiętam. Oczywiście dziadyga jest opętany. Widziano ducha. Albo wręcz przeciwnie.
You have awakened.
Credo.
My men are currently in pursuit of Dante.
Wręcz przeciwnie, dobrze myślałem.
It is only a matter of time before his location is revealed.
To był Credo.
He came to us. It was fortunate I was able to participate in the Ascension ceremony.
No.
Ah. His Holiness. Huh.
Jezus, jakie szerokie usta.
Magnificent. You sent that cocky kid Nero to find Dante?
You question my command?
Yes! What shall befall me should he stumble upon my research facility?
Our priority is to capture Dante.
Why, you...
Credo,
Yes, Your Holiness.
gather everyone.
Ten jąkający człowiek przypomina mi postać z JoJo.
Ease their minds on this matter.
Nie wiem czemu.
Of course.
Ma jakieś takie JoJowate vibe'y.
Nie, oczywiście. O, już koniec. Wow. Okej. CBD. Oje, ała, ała, a, ała, ała. Ale mnie to boli. Ała, ała. Ale muszę żyć z tym. Bo tak. Dobra. Dobra, to w takim razie koniec. W takim razie. Co będzie w następnej misji? Co czeka w następnym odcinku? Misja szósta. Resurrection. Release the true power that resists within. Okej, dobra, to w takim razie. To już jest koniec. W takim razie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Bye bye.